Serdecznie wita się z Wami przy mikrofonie Marlena Podbiał w audycji maryjnej prowadzonej przez rycerzy Niepokalanej z Harmęż. Dziś w studio są ze mną Mateusz oraz ojciec Arkadiusz, franciszkanin.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Temat, jaki dzisiaj chcemy Wam przedstawić, pomoże nam popatrzeć na każdego człowieka w sposób wartościowy, abyśmy wolni od uprzedzeń dostrzegali wartość każdego człowieka. Na dobry początek rozpocznijmy od modlitwy.
Powierzmy siebie Matce Bożej Niepokalanej, powierzmy cały ten czas, audycję, aby te treści, które wypowiadamy, dotykały serc tych, którzy tego będą słuchać, ale w pierwszej kolejności dotykały naszych serc. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Maksymilianie,
módl się za nami.
Módl się za nami.
Przeczytajmy jeszcze fragment z Pisma Świętego, który pomoże nam pogłębić dzisiejsze treści.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. I jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając, a wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny.
Ojcze, jak należy odebrać wezwanie Jezusa do miłości nieprzyjaciół?
No właśnie jest to niełatwe pytanie, zresztą tak jak przynależność do grupy chrześcijan, jest to bardzo wymagające zadanie, a to właśnie z tej racji, że Jezus jakby od swoich uczniów wymaga właśnie tego czegoś, wymaga tego więcej. Tutaj właśnie w tym fragmencie, który nam przeczytał Mateusz z Ewangelii Łukasza, zaczyna już takim mocnym wejściem: miłujcie nieprzyjaciół. Myślę, że dla tamtych słuchaczy było to no jak właśnie policzek w twarz, no choćby z tego tytułu, że właśnie oko za oko, ząb za ząb. Jeżeli ktoś cię uderzy, masz prawo mu oddać, takie jest prawo. A Jezus przychodzi z czymś nowym. Mówi: miłuj nieprzyjaciół. Jeśli ktoś cię uderzy, nastaw mu drugi policzek. Nie? Czyli Jezus jakby nadaje temu prawu inną wartość. Pokazuje, że tak naprawdę miłość, i to właśnie ta miłość, która przejawia się w tych słowach, które przed momentem usłyszeliśmy, ona jedynie w świecie dzisiaj może nieść pokój. To jest ta miłość, którą pragnie każdy człowiek. Ale do czego odwołuje się Jezus? Mówi tak, że jeżeli ty będziesz czynił dobrze tylko tym, którzy czynią tobie dobrze, nic szczególnego nie czynisz, bo tak samo postępują ludzie źli. Źli są dobrzy dla tych, którzy są dla nich dobrzy, prawda? Ale jeżeli ty mi coś przegniesz, coś tam przeskrobiesz, no to właśnie już jest odwet. I to jest właśnie, myślę, że w tym kontekście należy to rozumieć, że jako zaproszenie właśnie do czegoś więcej. Są to większe wymagania, które stawia swoim uczniom, a więc też nam Chrystus, każdemu, kto jest ochrzczony, czy jakby to przyjmuje, czy się z tym zgadza, czy nie. Jest to wezwanie, które daje nam Chrystus. Ale ze względu na to, bo ktoś dzisiaj może zapytać, taki jest świat, no właśnie, a co ja z tego będę miał? I Jezus odpowiada, a wasza nagroda będzie wielka w niebie i będziecie synami Najwyższego. Nagroda, ze względu na nagrodę. Kocham drugiego człowieka, nawet tego, którego mi trudno kochać, u którego widzę wiele wad, który, mało tego, który może mnie rani. Chcę go właśnie w imię Boga kochać ze względu na nagrodę. I to jest taka najwyższa wartość.
Bardzo dobrym przykładem tej niezwykłej miłości daje nam ojciec Kolbe. Na czym w jego przypadku polega ta miłość do nieprzyjaciół?
Znaczy tutaj, skoro jestem przy głosie, rzeczywiście, ponieważ tej miłości, o której mówiliśmy, tą miłość uczy nas Chrystus, Maksymilian jako jego uczeń jakby zrealizował, nie jakby, tylko dosłownie zrealizował tą miłość, o której mówi Jezus właśnie w tej Ewangelii. Oddaje życie za brata, ale nie tylko. To nie jest tylko jakby sedno całego jego życia, ale gdy popatrzymy na ten etap obozowy, widzimy, że zachowanie Maksymiliana było bardzo dobre względem tych, którzy go źle się odnosili do niego, na przykład na Pawiaku, gdy zmuszali go do tego, żeby wyrzekł się wiary, Maksymilian nie robił z nienawiścią, nie odpowiadał z nienawiścią, ale czynił to właśnie z miłością. Mówił: nie, nie zrobię tego. Mało tego, ksiądz Konrad Szweda kiedyś powiedział, że właśnie gdy zbliżał się do pryczy, na której leżał Maksymilian Kolbe, zawsze wokół pryczy jego, Kolbego, byli inni więźniowie. Byli chorzy, on zawsze ich pouczał, on ich pocieszał. Nawet tutaj znalazłem takie zdanie, kiedy Maksymilian, udzielając jednej z nauk, powiedział: wszystko się kończy, więc i cierpienia się skończą. Droga do chwały to droga krzyża. Matka Najświętsza z nami, ona nam zawsze pomaga. Czyli jakby swoich słuchaczy koncentruje wokół tego, że krzyż i cierpienie, chociaż wszyscy się zgodzą, że w Auschwitz niewinne cierpienie, może być i jest przyczyną do chwały, do nieba. Ale znowu, to jest tylko zrozumiałe w kluczu chrześcijaństwa, w kluczu miłości. Jeżeli my odrzucimy miłość, tą z dużej litery, czyli Jezusa Chrystusa, to te słowa faktycznie one są płone, one są jakby czcze, jakby nie mają wartości. Ale właśnie Jezus tą wartość nam przenosi i Kolbe jakby jest tym Chrystusem w Auschwitz. Pokazuje nam właśnie tą obecność Boga w tym strasznym miejscu.
Ojciec powiedział o tym, o tej relacji ojca Kolbego z Chrystusem, który jest miłością. To ja bym też nawiązał do relacji Chrystusa, który jest prawdą. On jest tą prawdą i święty Maksymilian żył w tej prawdzie, czyli czynił to, co wyznawał faktycznie, ale też na tym apelu, gdy wyszedł, SS-man zapytał się go, no właściwie nie jego, czego chce ta polska świnia. I on powiedział, jestem katolickim księdzem, Jestem stary, chcę umrzeć za niego, bo on ma żonę i dzieci. To mnie też tak uderza, że porównując tak wartość jego życia i wartość Franciszka Gajowniczka, no jak miał to tak ocenić po ludzku, no to ile Franciszek zdziałał, ile święty Maksymilian zdziałał, tak? Misję, założył największy klasztor w Europie, tak? Tyle działał, w prasę wydawał, no miał takie plany, taką wizję i on oddaje życie za nieznajomego, on go nawet nie znał, nie rozmawiał z nim nawet, tylko dostrzegł w nim tego człowieka, tego wyjątkowego, tym, że jest mężem, tym, że jest ojcem. I on oddaje życie za takiego człowieka, za takiego nieznajomego w ogóle.
Ojciec Maksymilian tak świetnie potrafił pokazać tą miłość do drugiego człowieka bez względu na wszystko. A jak my dziś mamy radzić sobie z tą miłością tych ludzi, którzy czasami robią nam coś złośliwie, są wobec nas po prostu uszczypliwi?
Te pytania, każde jedno po drugim, jest coraz trudniejsze. Ja przyznam się, że jest to trudne. Myślę, że ta miłość, którą pokazał nam swoim życiem Kolbe, jest naprawdę tą miłością Chrystusa. Ja przyznam się, ale zarazem jakoś nie obnażam siebie, że we mnie rodzi się taki bunt, kiedy widzę, że coś na przykład w świecie dzieje się niesprawiedliwie, że ktoś cierpi, że ktoś ustanawia jakieś prawo, które praktycznie nie ma uzasadnienia, które nie stoi po stronie człowieka, jego dobra, jego godności, jego właśnie człowieczeństwa, ale przeciwnie. I teraz to, co jest dla mnie trudne, to <laughs> no to nieraz tak kolokwialnie no scyzoryk w kieszeni się otwiera. To jest taki odruch ludzki. Ale my właśnie przez to świadectwo i przez przynależność do bycia chrześcijanami, no jednak mamy temperować te pazury. Czasami nam to życie temperuje. Nieraz widzimy młodych ludzi gdzieś tam w sile wieku, którzy mówią, ach, my pokażemy starszym, jak się powinno żyć, albo pokażemy coś tam. Nieraz to życie, albo jak się wychowuje dzieci. O, nie? Nieraz takich ekspertów jest dużo, co jeden to mądrzejszy. Ale właśnie wydaje się, że jednak życie nieraz te pazury, kolokwialnie mówiąc, nam tępi. I myślę, że po prostu, no, co nam zostaje? No patrzeć na Chrystusa, patrzeć na przykład świętych. To jest piękne, że mamy właśnie takich ludzi, których możemy naśladować, nawet jeśli po ludzku, no właśnie, jednak zwycięża w nas ta ludzka natura, ten taki odwet, oko za oko, ząb za ząb. Ale my właśnie jako uczniowie Chrystusa chcemy próbować.
I też nie poddawać się w tym wszystkim, bo wielu świętych, no, czytając ich życiorysy, no wcale nie są takie kolorowe, wcale nie są takie czarno-białe, to nie byli tacy wspaniali. Święty Bonaventura na przykład, doktor Kościoła, sam papież Benedykt XVI na niego się powołuje. No a według relacji współbraci był no, wybuchowy, był często wredny, tak byśmy powiedzieli, taki chamski, a jednak został świętym i to jeszcze doktorem Kościoła, na których no, wielu teologów się opiera. Ale no właśnie, praca nad sobą. Jeden jest bardziej spokojny, drugi jest bardziej wybuchowy. A żeby tego nie odbierać tak jak taki, że chrześcijanie to musi być taki chłopiec do bicia, tak? No jak mi ktoś przełoży z jednej strony, to ja mu drugą, z drugiej. Jak ktoś chce mnie okraść, to ja jeszcze mu wyciągnę swoje oszczędności życia. Nie? Żeby to, no, nie brać tego tak dosłownie, no, nie robić z chrześcijan takich, no właśnie, chłopców do bicia.
Ja tylko jeszcze jedno zdanie bym tutaj dodał, bo Mateusz wspomniał o pracy nad sobą. Kiedyś usłyszałem od jednego człowieka, trudnego człowieka z charakteru, że on taki jest. Takiego Pan Bóg stworzył i on taki będzie. No właśnie nie. Pan Bóg cię stworzył, jak stworzył w raju Adama i Ewę, pięknych, nieskalanych przed obliczem. Oczywiście grzech zrobił swoje i grzech robi swoje z człowieka, że piękno zewnętrzne może być, ale gdzieś tam wewnątrz może to ciało gdzieś tam gnić, się psuć. I to, co tutaj Mateusz trafnie powiedział, to właśnie ta praca nad sobą. I myślę, że odpowiadając tutaj na pytanie, myślę oczywiście, że pomocą wielką jest właśnie przyglądanie się siebie, robienie rachunek sumienia, być może od czasu do czasu wzięcie udziału w rekolekcjach, które też pomogą mi jakoś spojrzeć na swoje wnętrze. No tych motywów dzisiaj jest wiele. Nie tyle motywów, co dzisiaj tych możliwości, o może tak, jest wiele, by pracować nad sobą.
Faktycznie widzimy, że miłość ma najwyższą wartość i nie jest możliwe bezmiłośnie czynić dobra. Dziękuję Wam bardzo za obecność w studio. Myślę, że zrobiliśmy dobrą robotę, pochylając się nad trudnym zagadnieniem miłości każdego człowieka. Przypomnę, moim i Państwa gośćmi byli...
Mateusz?
Ojciec Arkadiusz,
Zakończmy dzisiejszą audycję modlitwą.
w imię Boga Trójjedynego powiedzmy modlitwę znaną nam wszystkim. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Amen.
Święty Maksymilianie,
Módl się za nami.
Módl się za nami.